Witajcie! Dzisiaj kolejne trzy zadania, już ostatnie trzy zadania z matury podstawowej. Zobaczmy, jak to się powinno rozwiązywać. Mam nadzieję, że wszystko rozwiązaliście dobrze i matura będzie w 100% poprawna. Zapraszam na czołóweczkę i kolejne trzy zadania. Zadanie 33. Trójkąt równoboczny ABC ma pole równe 9 pierwiastków z 3. Prosta równoległa do boku BC przecina boki AB i AC odpowiednio w punktach K i L. No to proponuję sobie od razu rysować. Mamy trójkąt równoboczny ABC, którego pole wynosi 9 pierwiastków z 3. Prosta równoległa do boku BC, czyli powiedzmy gdzieś tutaj, przecina bok AB i AC odpowiednio w punktach K i L. No to tutaj mamy punkt K, a tu mamy punkt L. Trójkąty ABC i AKL są podobne. ABC i AKL są podobne. No tak, oczywiście, no bo tutaj wszystkie te trójkąty mają po 60 stopni, są wszystkie równoboczne. Tutaj myślę, że tłumaczyć tego nie trzeba, ani to nie jest w sumie żadne odkrycie, że one są podobne. A stosunek długości boków tych trójkątów jest równy 3 do 2. No to ok, czyli AB do AK jest równy 3 drugie. Oblicz długość boku trójkąta AKL. Ok, czyli tego trójkąta mniejszego. No to dobra. Na początku sobie wykorzystajmy to pole. Wzór na pole trójkąta równobocznego, no to będziemy mieli, że AB do kwadratu razy pierwiastek z 3 nad 4 równa się 9 pierwiastków z 3. Pierwiastek z 3 nam się skraca, przemnażamy przez 4, zatem AB do kwadratu jest równe 36. No to długość AB będzie równa 6 lub długość AB jest równa oczywiście minus 6, ale tutaj musimy sobie dać sprzeczność, no bo długość odcinka nie może być na minusie, czyli wszędzie tam, gdzie wychodzi na minusie w geometrii, długość jakiegoś odcinka, no to odrzucamy po prostu to. Zatem długość AB jest równa 6. No to dobra, skoro AB jest równa 6, wstawiamy do tego naszej zależności.
I zobaczymy, co nam wyjdzie. 6 podzielić na AK to się równa 3 drugie. Mnożymy na krzyż, 12 to się równa 3AK podzielić na 3. Obróćmy sobie od razu, AK to się równa 4. No i w ten sposób sobie policzyliśmy długość AK, że to jest trójkąt równoboczny, no bo jest podobny do tego, zatem musi być równoboczny. Długości wszystkich boków tego trójkąta AKL wynoszą właśnie 4. Zadanie 34. Gracz rzuca dwukrotnie symetryczną sześcienną kostką do gry i oblicza sumę liczby wyrzuconych oczek. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia A polegającego na tym, że suma liczby wyrzuconych oczek jest równa 4 lub 5 lub 6. Czyli musimy wszystkie przypadki rozpatrzyć. Najpierw sobie policzmy moc omegi, tak, czyli moc wszystkich możliwych tych naszych zdarzeń. No to będzie równy 36, tak? No bo za pierwszym razem możemy wyrzucić 6 możliwości i za drugim też 6. Zatem 6 razy 6 jest 36. A teraz zastanówmy się, jakie są sytuacje zdarzenia A, tak? Czyli te sprzyjające tym naszym szukanym zdarzeniom. Zatem jak wylosujemy za pierwszym razem nam wypadnie jedynka, żeby suma najpierw była 4, no to musi być 3. No i też może być oczywiście na odwrót. Ok, kolejny przykład. No to jest 2, potem wypada 2, no to ok, 2, 2, a 2, 2 na odwrót 2, 2 jest to samo, więc tutaj już nie rozpatrujemy tego, nie rozróżniamy. Innej możliwości, żeby suma była 4 nie ma. No to przejdźmy dalej. Żeby suma była równa 5. Gdy nam wypadnie 1, no to potem musi nam wypaść 4. Oczywiście na odwrót też to zachodzi. Potem, gdy nam wypadnie dwójka, no to musi potem nam wypaść trójka. No i oczywiście na odwrót 3 i 2. Innej możliwości już nie ma, no bo potem gdyby było 3, no to już taki przykład mamy. Żeby suma była 6, no to mamy 1, 5, na odwrót 5, 1. Potem gdyby nam wypadła dwójka za pierwszym razem, no to za drugim razem może nam wypaść czwórka. No i na odwrót też oczywiście też zachodzi. No i jeszcze jest jeden przykład, gdy nam wypadnie trójka, no to potem też wypada trójka i już drugiego przypadku takiego samego nie rozpatrujemy, no bo to jest po prostu to samo. No to to są wszystkie możliwe wyniki, które sprzyjają nam temu wydarzeniu A. No to mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Zatem moc zdarzenia A jest równa 12. No to prawdopodobieństwo od A to się równa 12 36, zatem mamy 1/3. No i to jest całe rozwiązanie.
Zadanie 35. Punkty A o współrzędnych minus 20, 12 i B o współrzędnych 7, 3 są wierzchołkami trójkąta równoramiennego ABC, w którym AC jest równe BC. Wierzchołek C leży na osi OY układu współrzędnych. Oblicz współrzędne wierzchołka C oraz obwód tego trójkąta. Narysujmy sobie poglądowo tą naszą sytuację. A mamy minus 20, 12, powiedzmy, że to będzie gdzieś tutaj. A jest minus 20, 12, B jest 7, 3, to powiedzmy będzie gdzieś tutaj. 7, 3. No i C musi leżeć na osi OY, czyli na tej osi, czyli leży gdzieś tu albo tu, tak? Gdzieś po prostu na tej osi OY. Współrzędne wierzchołka C mamy obliczyć, ale jeszcze wiemy, że AC jest równe BC, czyli AC jest równe BC, no to to musi być równe tu, albo gdzieś tutaj musi być równe tu. No w dół nie będzie, tak? No bo widzimy, że nie ma możliwości, żeby w dół było równe, więc musi być gdzieś tutaj. Narysujmy sobie, powiedzmy, że to będzie gdzieś tutaj. Współrzędne tego wierzchołka C oznaczymy sobie jako 0, y, tak? Bo wiemy, pierwszą współrzędną znamy, bo wiemy, że leży na osi OY, czyli jest po prostu zerem. No i sobie narysujmy tak poglądowo ten nasz trójkąt. Jest on mniej więcej równoramienny. Dobra, no i teraz zapiszemy sobie krok po kroku, co tutaj wiemy. Wiemy to, że AC jest równe BC, to wiemy, no i znamy te poszczególne wierzchołki AB, a C jedną współrzędną znamy. Jak policzyć tą współrzędną drugą? No a potem jak policzymy, to będzie łatwo policzyć obwód. Wiemy, że AC jest równe BC. No to sobie zapiszmy, tak? Wiemy, że AC jest równe BC. Wzór na długość AC, no to jak liczymy? AC pod pierwiastkiem 0 odjąć 20, 0 minus minus 20 w nawiasie do kwadratu plus y minus 12, y minus 12 do kwadratu. To się równa teraz długość BC. Znowu pod pierwiastkiem 0 odjąć 7, 0 odjąć 7 w nawiasie do kwadratu plus y odjąć 3 w nawiasie do kwadratu. No to sobie liczymy 0 minus minus 20, no to jest na plusie 20 do kwadratu jest 400. Tutaj sobie od razu możemy też podnieść do kwadratu obustronnie, tak, bo widzimy, że obie strony są dodatnie, więc żadnych rozwiązań nie zgubimy. W nierównościach byśmy musieli uważać, ale tutaj możemy sobie spokojnie do kwadratu podnieść. Zatem mamy 400 plus y kwadrat odjąć 24y dodać 144. Tak, wykorzystujemy wzór skróconego mnożenia. To się równa, też nam pierwiastek ginie, tutaj jest 7 do kwadratu, czyli jest 49, dodać y kwadrat, odjąć 6y, dodać 9. Y kwadrat nam się skróci z y kwadrat, minus 24y plus 6y, no to jest minus 18y.
To się równa 49 dodać 9, mamy 58, odjąć 400 i odjąć 144, zatem będzie minus 486. Dzielimy przez minus 18, zatem y równe jest 27. No i tym sposobem sobie policzyliśmy y. Zatem wyznaczamy współrzędne wierzchołka C 0, 27 na plusie. Tak jak powiedzieliśmy, to będzie gdzieś u góry, tak? Czyli ta współrzędna y będzie dodatnia. Widzimy, że na minusie by nie mogła być, no bo tutaj wtedy by nie było równości. Ok, no to jak sobie wyznaczyliśmy to, to teraz musimy obliczyć obwód tego trójkąta. Najpierw sobie policzmy długość AB, a potem sobie policzymy długość albo AC, albo BC. One są takie same i sobie przemnożymy przez 2 do liczenia obwodu. Długość odcinka AB, no to liczymy znowu z tego naszego wzoru. 7 odjąć, odjąć 20, 7 odjąć, odjąć 20 w nawiasie do kwadratu, dodać 3 odjąć 12, 3 odjąć 12 w nawiasie do kwadratu. Zatem mamy 27 do kwadratu plus minus 9 w nawiasie do kwadratu. No to to będzie pierwiastek z 749 dodać 81, czyli mamy 810. Widzimy, że to jest 81 razy 10, zatem to jest 9 pierwiastków z 10. No to policzmy sobie teraz długość AC. Długość AC no to jest AC, czyli 0 odjąć, odjąć 20, no to tutaj już mamy 400, tak, plus Y odjąć 12, Y mamy 27 odjąć 12 jest 25 do kwadratu, czyli mamy nie 25, tylko 15, tak, bo 27 odjąć 12 to jest 15 do kwadratu, mamy 225, czyli pierwiastek z 625, czyli jest 25. No to liczymy teraz obwód A, B, C tego naszego trójkąta. Mamy 9 pierwiastków z 10, dodać 2 razy 25, no bo są dwie długości po 25, dwa ramiona, tak? Czyli mamy 9 pierwiastków z 10, dodać 50. No i to jest szukany obwód. A tutaj mamy wierzchołek C, współrzędne wierzchołka C.